Jakim to wspaniałym dowódcą jest porucznik Nałęcz. Weszliśmy za matką do salonu, usiadła, a my staliśmy przed nią. Długo siedziała w milczeniu. W jej oczach zalśniły łzy i spłynęły cicho po policzkach. Po dłuższej chwili powiedziała: zaprowadzę was tam. Objęliśmy ją dziękując i pobiegliśmy do swojego pokoju przygotować się. Poszliśmy. Czy pani daje pozwolenie? Matka odparła: tak. Wiem, że nie zdołam utrzymać ich w domu. Dołączyliśmy do tatka i jego siostry Baśki. Matka, rozumiejąc, że chcemy zostać jak najszybciej tutaj bez niej, pożegnała nas krótkim uściskiem, nie chcąc nas stawiać w żenującej sytuacji. Odwróciła się jeszcze do Baśki i spytała: będzie pani dbać o moich synów? Matka odparła: będę, odpowiedziała Baśka. Potem pomachała nam jeszcze raz na pożegnanie i odeszła. I nie mogliśmy wtedy wiedzieć, że to było ostatnie pożegnanie matki z Andrzejem. Że Baśka będzie przy nim, kiedy dwa tygodnie później zostanie śmiertelnie ranny.
Dziś zaczyna się wielki bal, czekany tyle lat. Kto tylko o nim wie, przyspiesza kroki swe. Nogi niosą w dół schody, bruk uliczny tłum. Połykam przestrzeń, dotrzeć chcę, gdzie trzeba, dobrze wiem. Z radością strach na pół, łzy i uśmiech, duma i ból. Pożegnań chwila, krótki czas uścisku, czuły gest. Do ręki mały krzyż, do torby ciepły chleb. Córeczko, idź już, idź, nie wstrzymam cię. Dziś wielki bal, wyczekany przez tyle lat.
Dziś rozpoczął się wielki bal, czekany tyle lat. Już całe miasto wre, już każdy o nim wie. Na barykadę stół, co kto może przynosi tu. Pomagać naszym każdy chce, jest zupa, kawa, śmiech. Nagle obok tuż wybuch, pył, wysilam wzrok. Trafieni nasi szybko, choć owijam ranną skroń. Na ręce prochu ślad, na torbie pierwsza krew, bo pierwszy taniec nasz to pierwszy strzał. Dziś wielki bal, wyczekany przez tyle lat. Dzisiaj zaczął się wielki bal, muzyka ognia co chwilę gra. Wieczór ucisza pocisków głos, pierwsza od lat wolności noc. Łobocze flaga mej Polski znak, maleńki skrawek dzisiaj jest nasz. Dziś wielki bal, wyczekany przez tyle lat. Dziś wielki bal, wyczekany przez tyle lat. Jedna na życie taka noc, pierwsza dla wolności noc. Jedna na życie taka noc, pierwsza dla wolności noc. Jedna na życie taka noc, jedna na życie taka noc.
Anna Świrszczyńska, Dzień jak co dzień. U szewca gotują w kotle kaszę dla całej kamienicy. Gdy nalot, gasi się ogień. Znów nalot. Znów trzeba gasić. Łykają surową kaszę. Cieszą się, że żyją.
Ze wspomnień Stanisława Macieja Kicmana. Wchodzimy w ulicę Wolską. Widok przerażający. Domy płoną z jednej i z drugiej strony. Czołgi jadą. Kolumna czołgów w stronę Wisły. We włazach czołgów wychyleni żołnierze przypatrują się temu pędzonemu tłumowi. Doszliśmy do bramy kościoła świętego Wojciecha. I tu znów sceneria inna się odkrywa. Szeroko brama otwarta, a w bramie stoi kordon cywilnych i umundurowanych Niemców. Widok jest dla nas znów okropny. Dla mnie, dla dziecka było to przerażające, ponieważ przy bocznym wejściu do kościoła leżała sterta rozstrzelanych ciał. Popędzono nas na trawnik między kościołem a Sokołowską. Kazano uklęknąć lub usiąść. Ten tłum był na całej długości kościoła. My z mamą i z babcią klęczeliśmy tuż przy samym chodniku, w pierwszym rzędzie i przy pierwszej wnęce kościoła, a we wnęce każdej był na celcie rozłożony żołnierz z R K M-em. Dla mnie, dla dziecka siedmioletniego, to było jednoznaczne, co się za chwilę stanie. I obraz taki, który mi został. Babcia po mojej lewej ręce trzyma w ręku różaniec i nie mówi, tylko wargami porusza i przesuwa tę ziarenkę różańca w ręku. Z kolei mama przytulona, tak mnie ramieniem ogarnęła, swoją lewą ręką stara się mówić chyba też różaniec. Zapomniała Zdrowaś Mario i mówi tak: Zdrowaś Mario, zdrowaś Mario. I to w ucho mi wpada bez przerwy. Zdrowaś Mario, zdrowaś Mario.
W pewnym momencie Niemiec jeden podszedł i ten leżący przy R K M-ie coś zaczął przy broni robić. Moja mama, znając się na broni jako żołnierz w konspiracji, zrozumiała, że to już teraz nastąpi. Wzięła mnie przed siebie, przytuliła i mówi tak: zamknij oczy, będzie mniej bolało. I w takim napięciu czekaliśmy trzy godziny. Już była szarówka, kiedy kazano nam wstać i znów popędzono do kościoła. Tam znów sceneria, jak z Dantego.
Żyłam tyle lat, pięknych, trudnych lat. Żyłam tyle lat, ze mną cały świat. Dlaczego tak się stało, że życie zwariowało? Skąd ci biedacy przyszli, chorzy z nienawiści? Czeka nas tu śmierć, patrzę w oczy jej. Bać nie mogę się, Maciuś widzi mnie. Zaczerpnąć chce odwagi, mężnie mu serce bije. Mamusia go przytula, on jej daje siłę. Widzę, jak ona słabnie, wargi drżą bezgłośnie, pijackie wrzaski wrogie, zbrodnia goni zbrodnie. Odsunęli mnie od nich, bezsilność mnie udręcza, strachem znękani trwamy, słabości niosąc ciężar. Ręce pełne mam, w jednej prawie nic, w drugiej moje wszystko.
Matko, źródło moich sił, do nieba ślę różańce, na wieczność kotwicę, w tym piekle ślad pokoju. Ufam wbrew wszystkiemu, Panie Boże, wiesz, kiedy przyjdzie czas. Stary człowiek ma mniejszy życia żal. Panie Boże, wiesz, kiedy przyjdzie czas. Stary człowiek ma mniejszy życia żal. Wiem, że najbardziej kochasz, prosić Ciebie więc nie muszę, lecz słabość moją wybacz, proszę, ich uratuj, weź mą duszę. Wiem, że najbardziej kochasz, prosić Ciebie więc nie muszę, więc słabość moją wybacz, proszę. Panie Boże, wiesz, że gdy przyjdzie czas, stary człowiek ma mniejszy życia żal. Pod powieką gna szybki życia film, ogród, biały dom, wszyscy bliscy w nim. Nagle rozkaz pada, śmierć oddala znów. Kilka chwil czy godzin, nie nam wiedzieć to. Wracamy jak z czeluści, koszmar odwracamy, nadziei stróżką wąską serca rozgrzewamy.